Solarium to był właściciel pizzerii na przykład i on dostał dofinansowanie na solarium.
Tak, to jest no i super. I to jest pomysł biznesowy. Połączyć pizzerię z solarium. To jest jakiś pomysł biznesowy, który...
Jaka to jest odbudowa po COVID-zie? Znaczy, masz rację co do jednego, że rzeczywiście tutaj system tego nie weryfikował, poluzowano kryteria i ludzie od tak sobie dostawali pieniądze,
Ale ja ci powiem, jaka to jest odbudowa po COVID-zie. Facet miał pizzerię, tak? Rząd PiSu kazał mu tę pizzerię zamknąć na długie miesiące w trakcie pandemii. Bez sensu zupełnie, bo nie trzeba było tego robić.
a później dał mu tarczę.
Po czym, a nie wiadomo, czy facet się na nią załapał. Tarcza pisowska była też rozdysponowywana w absurdalny sposób często. Facet stracił jakieś dochody, no może się teraz odbuduje, jeżeli ten pomysł jego biznesowy wypali. Ja nie mówię, że nie znam tego konkretnego przypadku, tak naprawdę nikt nie wie, czy to jest uczciwy przedsiębiorca, czy nie, czy on oszukuje, czy nie oszukuje, ale chcę pokazać, że nie ma nic nagannego w tym, że ktoś sobie wymyślił oryginalny pomysł na biznes i wystąpił po dotację z tego programu. Jeżeli kogoś potępiać, to ludzi, którzy ułożyli kryteria i którzy w ogóle weszli w to KPO.